Witam, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z FS-a 19 na mapce Wysokie Brodno, Wysokie Brodno, no taki tytuł jest, no niestety, Od złotówki do miliona. Co w dzisiejszym odcinku? Skończyłem tą gospodarkę, co w poprzednim odcinku Wam pokazywałem. Zacząłem tutaj robić pomiary, to znaczy pomiary, no, próbki gleb. Zobaczyć, jak to z tą glebą tutaj mi wychodzi. Co tu trzeba dać, bo jeszcze już jest drugi dzień wiosny i trzeba powoli zacząć robić jakieś plany i siewy. No tutaj mam dodatkowe pola na tym zrobione, tam gospodarka jest. Co dalej z tego wyjdzie? No to na pewno będzie rozbudowana ta gospodarka, ale na razie musiałem coś zrobić z tymi polami po prostu, żeby... Z tym znaczy polami, z tym terenem całym co jest, no bo coś trzeba zagospodarować, to mówię, co stworzyć. 4 pola akurat mi wyszły, jedno takie mniejsze, później średnie, takie różnawe mi wyszły. To mówię, okej, mówię, no niech będzie, no niech będzie, zawsze się przyda pole. Dobra, tutaj zawrócimy zaraz, to później zmierzę, bo tak to będzie za długi odcinek. Chciałem wam trochę poprowadzać. Jeszcze wszystkich maszyn nie posprowadzałem. To mam pierwszy ciągnik, mam też 63 PK, jej pod turem będzie robiła. Raczej tu nie będę zaczął już od takich, chyba skaczę na tym oranym, od takich małych maszyn, no bo to dla mnie sensu nie ma. Zacznę od takiego właśnie Ursusa, tego Ursusa co mam. To jest 904 Ursusik. I zobaczymy. No, ten Ursusik to jest chyba Karasia. Abym musiał zobaczyć, jak to jest, żeby nie pomylić twórcę, żeby później nie było. Ale chyba tak, no to musiał zobaczyć, czy na pewno, ale chyba tak tam. No bo jedynie on to chyba jeszcze jakieś w miarę dobre te modele porobił niż, no i prezes Ziółko, Ziółko, czy jak mu tam było, Ziarko, czy coś tam ze ziarkiem związanym. Mimo to, no to coś zrobię, trochę kasy będzie na te próbki pójdzie. Widać, zaczynam z całą kwotą 16 tysięcy, bo tak doszłem do wniosku, że tak będzie najlepiej. O, tutaj środek mi tylko jeszcze został. Fajnie, pojedziemy na ten środeczek, złapiemy i zobaczymy, co tu za glebę mamy. Jakiej wartości tą glebę mamy.
Tam już jeszcze trochę maszyn pod sklepem stoi. To zobaczymy. Będzie trzeba je posprowadzać. To będzie trochę zejdzie z sprowadzeniem tych wszystkich ciągników. Ciągników, znaczy maszyn, bo ciągniki dwa na razie będą. Może trzeci jakiś dojdzie, ale to tam nie wiem. Dobra. Wysyłamy te próbki. Zobaczymy, co z tymi próbkami będzie. Mam nadzieję, że taki krótki odcinek z tego zrobię. Zobaczymy, zobaczymy. Zaraz powinna przyjść informacja. Skaczą na tym ciągniki, ale no coś się poradzi. Tu siewnik już jest zakupiony, przyprowadzony. Jeszcze nasiona muszę kupić. Dobra, ciągnik niech sobie tutaj chodzi. Tu fajna maszyna, taki, co to jest? Polonez. 4-metrowy, mówię, dobra, bo to nie będę się bawił z małymi. No to ten silos to był trochę w innym miejscu jest przeniesiony, tu obora stoi, tutaj inna wiata, tu jest ten trzypek. Nawet chodzi jak trzypek, z turem, z obciążnikiem. Autko, no to widzieliście, nawet nie zwracałem. Tutaj jest nowy garaż, tutaj jest od razu z modernizacją i tak dalej, taką postawiłem sobie. Coś jeszcze na pewno będę tutaj stawiał, może jeszcze kilka drzew sobie postawię, tak żeby tak łyso tutaj zbytnio nie było. I tutaj jeszcze mam jedno pole kupione, no tutaj za tymi krzakami, tutaj jeszcze jest pole hektarowe kupione. Mówię, no mówię okej, no niech będzie, no. Ale później zauważyłem, że mi spore wyszły. O, 150 wydałem, za trochę próbek było. No i jaka tą ziemię nam wskazuje teraz na precyzyjnym rolnictwie? No, może być, nie jest tragedia. Nie ma tragedii. Ale azot, wapno, pH, trzeba dać, będzie trochę przygotowania. Pobawimy się, ale no cóż, no to taki pierwszy wstępny odcinek z tej serii. Nie będzie często się pojawiał, jak będzie mi się kiedyś chciało sobie zagrać. Tutaj będę wyrywne po prostu, tam nie będę tak już z każdej akcji coś robił, za jakimś czasie to będzie jakieś przeskoki będę robił. Po prostu, żeby za dużo odcinków też nie było. Ale zarazem było też ciekawe do obejrzenia, żebym mógł coś do powiedzenia mieć, bo wiadomo, jak się nie mówi, to nic z tego nie wychodzi. Dobra, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej serii. Poproszę łapkę, subika. Jak ktoś doczeka do końca, zobaczymy. Do zobaczenia. Na razie, cześć, pa!